W małym hiszpańskim miasteczku Riquelme znalazł wszystko, czego potrzebował. Zaufania, swobody i trenera, który rozumiał jego potrzeby. Benito Floro, a później Manuel Pellegrini dali mu to, czego nie dał Van Gaal, pozycję centralnego rozgrywającego i pełną kontrolę nad grą zespołu. Współpraca z Diego Forlanem, który przyjechał z Manchesteru United, okazała się magiczna. Jak wspominał sam Forlan, Riquelme przewidywał moje ruchy i dawał mi piłki, o których marzy każdy napastnik. Po jego podaniach strzeliłem mnóstwo goli, powiedział Forlan. W sezonie dwa tysiące cztery dwa tysiące pięć Riquelme doprowadził Villarreal do trzeciego miejsca w La Lidze, najlepszego wyniku w historii klubu. Strzelił piętnaście bramek w trzydziestu pięciu meczach, co było jego życiowym rekordem. Wyczyn ten doceniła też FIFA, nominując go do najlepszego zawodnika roku na całym świecie. Sezon dwa tysiące pięć dwa tysiące sześć był magiczny dla Villarrealu. Żółta łódź podwodna, jak nazywano klub z pięćdziesięciotysięcznego hiszpańskiego miasteczka, pod wodzą Manuela Pellegriniego osiągnęła niemożliwe. W debiucie w Lidze Mistrzów dotarła aż do półfinału, eliminując po drodze takie potęgi jak Manchester United, Glasgow Rangers czy Inter Mediolan. Dla Riquelme był to dowód na to, że może odnosić sukcesy w Europie na swoich warunkach. Po koszmarze w Barcelonie znalazł w Villarreal idealny dom, trenera, który go rozumiał, kolegów, którzy go szanowali i kibiców, którzy bardzo go uwielbiali. Jego partnerstwo z Diego Forlanem było kapitalne, a w tamtym sezonie strzelił czternaście bramek we wszystkich rozgrywkach.